Bardzo się cieszę z tego, że mogę się wtrącić w tą dwustronną rozmowę. Emocje rodziców szkoły SMS oczywiście są całkowicie zrozumiałe. No to jest bardzo problematyczna sytuacja, szczególnie jeżeli chodzi o uczniów, którzy są gdzieś w środku tego toku nauczania. Natomiast no, problem polega na tym, że zostali po prostu państwo wplątani w cyniczną grę polityczną i teraz kierujecie swój żal w złym kierunku. Prowadzenie szkół mistrzostwa sportowego, jeszcze raz powtórzę, należy do zadań własnych powiatu. Jedna z pań, która się wcześniej wypowiadała, była zdziwiona, że została odesłana do powiatu. Ale to nie jest fanaberia ani burmistrza, ani moja, tylko to są zapisy ustawy Prawo oświatowe. Prezes Fundacji SMS, który pewnie wraz z innymi członkami zarządu państwa podjudził, jest radnym powiatowym Koalicji Obywatelskiej. W czasie tego dziwnego, zupełnie oczywiście niepolitycznego spotkania w szkole SMS, państwo, taki jest opis do tego przez pana Artura Kozioła sporządzony. Większość, która będzie zarządzać samorządem miasta i gminy Wieliczka oraz powiatu, staje się faktem. Czyli państwo macie większość. <clears throat> Za to do zadań własnych gminy należy prowadzenie szkół podstawowych. I teraz powtórzę obrazowo to, co mówiłem na Komisji Oświaty, gdzie, tak jak pani radna Przetaczek wskazała, wszyscy państwo po prostu kitowaliście nas i 2 godziny bite rozmawialiśmy o projekcie, który jak przyszło co do czego, to ściągliście, co przecież musieliście mieć zaplanowane. I teraz powtórzę obrazowo. Sytuacja wygląda tak, jakby państwu się palił dom, a wy zamiast go ratować, poszlibyście sobie malować ściany u sąsiada farbą kupioną za pieniądze własnych domowników, bo administrator tego budynku obok jest z tej samej partii co wy. 21 lutego 2024 roku, czyli jeszcze w poprzedniej kadencji, podjęto tutaj uchwałę w sprawie powołania Szkoły Podstawowej nr 7 Mistrzostwa Sportowego przy ulicy Boguckiej. Teraz ci sami państwo, którzy to głosowali, są przeciwko temu, żeby szkoła publiczna z oddziałami sportowymi mieściła się w tej placówce. Mało tego, nawet w rejestrze szkół i placówek oświatowych przecież Urząd Miasta i Gmina, właściwie Gmina Wieliczka zgłosiła 21 lutego 2024 roku zgłosiła szkołę podstawową nr 7 z siedzibą przy ulicy Boguckiej. Żadnych protestów wtedy nie było. Nie wiem, co się zmieniło od wtedy, że teraz jest murem za SMS. Państwo radni, ślubowaliście kierować się dobrem gminy i jej mieszkańców, ale ja mam wrażenie, że to odchodzi na dalszy plan.
Wam się wszystko pomieszało po prostu. Własność prywatna z publiczną, budynek szkoły z lokalem partyjnym, a przerwa w czasie zajęć w SMS-ie z wiecem politycznym, w którym braliście udział, a teraz opowiadacie jakieś niestworzone historie. Szukacie państwo winnych, że nie można pogodzić teraz interesu uczniów i nauczycieli szkoły numer 1 i szkoły SMS? Jeżeli szukacie winnych, to sprawdźcie sobie państwo, ile wyniosło zadłużenie gminy na koniec kadencji pana Artura Kozioła i na jakie głupoty wywalano miliony odebrane wielickiemu podatnikowi w podatkach. Dziękuję.